Halo, halo, cześć, witam serdecznie, z tej strony kamstar, a dzisiaj mówimy sobie kolejną fajną rzecz, jaką są monety z expem. Ostatnio nagrałem wam tydzień pierwszy monet z expem, no i teraz pojawił się tydzień drugi. Oczywiście warto sobie zebrać te monety, dlatego że jest to dosłownie parę minut, a za monety z expem macie około cały level, także no dobry deal według mnie i warto je zebrać. Tutaj pokażę wam wszystkie monety z tego tygodnia i na chillku sobie je zrobicie. Wy pamiętajcie jednak o subiku, łapeczce w górze, żeby kanał dalej się mógł rozwijać, bo zaraz wbijamy 20k, więc dzięki. A jeśli ktoś by chciał mnie wesprzeć, to użyjcie kodzik SayKamstar przy zakupach Fortnite, który jest w opisie i na ekranie. Dzięki! Jeśli macie jakieś pytania czy coś, to śmiało piszcie. Ja myślę, że nie będę więcej tutaj wam gadał, po prostu puszczę wam jakąś muzyczkę jak ostatnio. No i dajcie znać po prostu, czy wam się ten odcinek przydał, czy nagrywać takie dalej, bo mogę po prostu nagrać w tym sezonie wszystkie takie odcinki z monetami expa i myślę, że po prostu szybciej wbijecie dzięki temu level i myślę, że naprawdę będzie to spoko. Także dajcie znać w komentarzach, na pewno przeczytam. No i to, ja się żegnam, wy róbcie sobie monetki właśnie. Do następnego, yo!
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today.
To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary.